Witamy serdecznie wszystkich zebranych. Mamy 16 dzień sierpnia 2023. Świadków Jehowy nie ma.
Świadkowie Jehowy mówią, że Armagedon to jest wojna, gdzie Jehowa wszystkie rządy zniszczy, oni przeżyją. Czyli tu mamy przekład Świadków Jehowy, przekład Nowego Świata, czarne okładki i objawienie 16 rozdział, 16 werset. Zgromadził ich na miejsce. Czy to jest miejsce, to nie jest wojna. Po hebrajsku Armagedon. Siódmy anioł Henryk Szymczak wylewa czaszę w powietrze, dlatego świadkowie nie rozumieją, bo nie wnikają. Jehowa amerykański nie jest królem, oszukał ich, im będzie królestwo zabrane. Jehowa będzie mordował swoich, których właśnie oszukał i pieniądze potrzebuje na pedofilii. Amerykański Jehowa nie ma nic wspólnego z Ojcem Chrystusa, Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego. Mateusz 11, rozdział 25 do 30. Chrystus się modli do swego Ojca. Witaj, bracie.
Witamy.
Poczekaj chwilę, porozmawiamy. Także Mateusz 11 rozdział 25 do 30. Wychwalam Cię, Ojcze, zakryłeś te rzeczy przed świadkami Jehowy, adwentystami, baptystami, wolnymi chrześcijanami i objawiłeś prawdę na Syjonie, w Słowie Bożym Izajasza 66:8. W ciągu jednego dnia na Syjonie narodzi się naród, czyli owce. Jana 10 rozdział, pójdą za głosem prawdy Chrystusa. Owce są jako anioły podczas Sodomy i Gomory, a tu jest demony, czyli kozły, a tu są owce, co zginęły z domu Izraela. Czyli Psalm 2:6 mamy na Syjonie króla, a Pan diabeł jest w świecie od podatków, trzeba płacić podatki. Iskra prawdy Chrystusowej z Polski. Chrystus jest Bogiem, jest Ojcem, jest Królem, jest Nauczycielem, jest jedynym pasterzem, Jana 10:16. I On, Jego prawda jest za darmo. Kto ma obfitość tą pieniężną, jaka to jest obfitość? No, że mają właśnie te dochody, tak, kasa. I to jest celem, że tylko Chrystus jest jako przykrywka, jako słup do robienia pieniędzy, stołków faryzejskiej obłudy władzy. Rydzyk robi biznes, adwentyści, baptyści, świadkowie Jehowy, teraz Kurylas, Syrykas robią biznes na HWE, nie zakładając zborów Chrystusowych. Rzymian 16:16. Mieli się trzymać Słowa Bożego. Po katolicku za krzyże przepraszamy, bo to jest drzewo zielone. Łukasza 23:31, Galacjan 3:13, Dzieje Apostolskie 5:30. Także jest to na drzewie, a teraz tym drzewem życia jest Chrystus i On daje nam prawdę za darmo. Objawienie 22:17, Duch Jana 14:17, Duch prawdy. Bo Duch Święty jest po katolicki, święty jest tylko Chrystus, święty, doskonały, nieśmiertelny, objawienie 15:4. Ty jedynie jesteś święty, ja nie jestem święty, idąc za barankiem, objawienie 4 rozdział, 14 rozdział od 1 do 5, że to są ci, co się nie skalali z Jehową, z religią, z Watykanem, religią wszetecznicą, z Ellen White, adwentystów, kobietą. Bo wszystkie religie to są prostytutki duchowe, Jakuba 4:4, Biblia Tysiąclecia, cudzołożnice, czy nie wiecie, że przyjaźń ze światem? Wy jesteście w świecie, a ja nie jestem z tego świata, Urszulka i Zbyszek, bo Chrystus nas wybrał. Jana 15, 16 do 27. Także Chrystus jest królem, jako władca przychodzi i ma swoich poddanych, swoich uczniów. Mateusz 23, 8 do 12. A wy czyimi uczniami jesteście? Bo kogo słuchamy, temu służymy. Oto jestem, poślij mnie. Chrystus posyła, zaprasza na wesele. I wczoraj było święto Maryi, Matki. Galacjan 4:26, pierwszy Tesaloniczan, drugi rozdział, 7 werset, Biblia Tysiąclecia. Matką stałem się, apostoł Paweł jest matką, ja jestem matką Urszulka i matka daje wam pokarm, Mateusza 4:4, bo nie samym chlebem żyje i tradycją żyje człowiek. Rzymian 14:17, Królestwo Boże to nie jedzenie i picie. Także wy się karmicie ze stołu demonów Jehowy, Ellen White'ów, zielonoświątkowych, zielone świątki, zamiast pięćdziesiątnica dali zielone świątki, zielone nóżki. Przekręcacie Słowo Boże na zgubę, na swoją śmierć i płacicie za śmierć u swoich zbawicieli, fałszywych Chrystusów, wybawców, którzy was nie zbawią, tylko z pieniędzy was zbawią i się upasą na dzień uboju. Judy cały list świadczy o duchowym rozwoju każdego kościoła domowego i religii, jakie są. Bo wszystkie są po jednych pieniądzach, wszystkie. Także Jehowa to jest firma 8 milionów sekta i każdy wie, że oni mają przekłamane przekłady Pisma Świętego. Na jakim sądem sądzicie? Czy wszystkie są przekłamane? Jak nie macie Ducha Prawdy, Jana 14:17, to nie macie nic. Bo Chrystus przez Ducha Prawdy, on nie jest pośrednikiem, Galacjan 3:20, bo pośrednika nie ma. Także Chrystus nie jest pośrednikiem. To wy jak węże jadem kłamstwa trujecie tych swoich poddanych, którzy żeście zwiedli na czas wybrania jednego pasterza. Chrystus jako jeden pasterz chce nas jednoczyć w Jego prawdzie, doskonałości, miłości, nieśmiertelności. Także w niebie są dwie osoby boskie, ale Ojciec Chrystusa, nasz dziadek, jest na emeryturze, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, natchniony list, jak zrozumieć boskość. Czyli Bóg to jest potężny władca, ale sprawiedliwy, prawdomówny. Nie może wam zabrać wolnej woli, ale Pisma Święte się spełniają na was, jak na Judaszu czy na faryzeuszach. Bo Izajasz mówi, Chrystus cytował Izajasza, jak mówił do faryzeuszy. Także no, jest wolna wola. Albo się odnajdziecie, że jesteście w Chrystusie Kolosan 2, a nie we świadkach Jehowy, czy w HWE, czy w Adwentystach, czy w Wolnych Chrześcijanach, czy Zielonoświątkowych, bo Kolosan 1:2 Jesteśmy w Chrystusie, nie w Jehowie. Także my jesteśmy Chrystusowi, bracia, siostry w Chrystusie, a Cyrykas zakłada zbory swoje, bo on jest nauczycielem. I te słowa, które mówi, to go zdradza. Tak samo jak Mojżesz uderzył w skałę, mówi, dał im wodę. I nie wszedł do ziemi obiecanej, tylko z daleka widział. Także ziemia obiecana będzie na ziemi. Mateusza 8 rozdział od 5 do 13. I wy jako synowie królestwa, jak się nie nawrócicie, no to nie wejdziecie do ziemi, która jest na ziemi właśnie. I Chrystus przychodzi do naszych serc i umysłów i spełnia się na was Mateusz 24 rozdział, to nagraj. Mateusz 24 rozdział, 5 werset. Bo każdy fałszywy Chrystus jest antychrystem, bo jest przeciwko Chrystusowi, anty. A 1 Jana 2,18 jest ostatnia godzina i jest wielu antychrystów. Także już 2000 lat temu były dni ostatnie, byli antychryści. Także Cyrykas, nie podniecaj się, że tam coś wiesz, bo nic nie wiesz. Cyrykas, spełniasz ten werset jako fałszywy Chrystus i wybranych zwodzisz. I owce Jana 10 rozdział, na razie ich zwodzisz, ale oni później zrozumieją, że ich właśnie zwodzisz, jako uderzą pasterza, czyli pierworodstwo, czyli fałszywych, pomniejszych pasterzy. No i ty zostaniesz sam i wtedy Chrystus ci się objawi i wspomnisz słowa Zbyszka, Urszulki, Bogdana. Bo my jesteśmy wybrani, a ty nie jesteś nowonarodzony, bo ty pijesz mleczko. Hebrajczyków 5 rozdział 12 do 14. Nie pojmujesz całego pokarmu. Także obiecujesz ludziom zbawienie po śmierci, a Chrystus przyszedł i kto wytrwa do końca w Jego prawdzie miłości, zbawiamy każdy sam siebie, niech zbawi, naśladując baranka. Tak, bo nie zbawisz świata, a zacznij siebie zbawiać. Cyryka, Kurylas, Kwaśniewski Andrzej. Także tutaj robicie tą robotę, te słowa się spełniają na was i zwodzicie wybranych. A wybrany, ja jestem Urszulka i Zbyszek, a wy nie wiecie, czy jesteście nauczycielami, czy jesteście powołani, czy jesteście wybrani. No to jak wiecie, kim jesteście, to proszę głosić na YouTubie i powiedzcie, kim jesteście, bo ja jestem Synem Bożym, Rzymian 8:19, Urszulka córką, 2 Koryntian 6:18 i anioł Bogdan do was teraz mówi, objawienie 21:12 z 24 starszych, 12 aniołów, to jest o mnie napisane, a że tu nie ma Bogdan Ciecierski, to i tak wiem, że ja jestem, bo Chrystus przez Ducha Prawdy mi to objawił. I miasto Nowe Jeruzalem wstąpiło, drugi werset, na ziemi i ja jestem z jedną z 12 bram. Zapraszam przez waszą wiarę, Galacjan 3, 2, 3, 14, 3, 26 do 29. Nie trzeba mieć wody kranowej czy z rzeki, bo 12 apostołów baranka To i 12 aniołów to jest 24 starszych, czyli ja jestem starszy i wskrzeszamy was. Tutaj pierwsze zmartwychwstanie głosimy, że jesteście martwi. Pierwszy Tymoteusza 5 rozdział 6 werset, ta kobieta, co za życia rozwiązłe życie prowadziła, jest umarła. Wy jesteście martwi dla Chrystusa, Efezjan 5:14, Rzymian 6 rozdział 10 do 12, macie umrzeć dla kłamstw i wtedy zwyciężycie. Tutaj 7 werset, że będziecie zwycięzcami, bo baranek zwyciężył, czyli Chrystus jest barankiem jedynym, prawdziwym, doskonałym, ofiarę złożył doskonałego ciała i jest teraz wybrani, idą za nią, a powołanie już się skończyło. Także Chrystus nie jest Panem, nigdy nie był Samarytaninem, nie był synem cieśli, był zawsze, jak przyszedł, był synem Bożym, królem Izraela i nie był z linii rodowej, znaczy był z linii rodowej Dawidowej, ale nie był synem Dawida. Także w słowach jest nazewnictwo, baranek zwyciężył i teraz tutaj wyroki Boże, czyli Judaszowe wyroki przyjdą na was. Księga Daniela 2:44, 7:27. Ci, co będą się uświęcać i będą spożywać z drzewa życia, którym jest baranek, czyli Chrystus, nie spala, nie z krzyża. Błogosławioni, którzy piorą swoje szaty, aby mieli prawo do drzewa żywota i mogli wejść przez bramy. Jest 12 bram, ale Chrystus jest bramą dla owiec. Jana 10 rozdział, tam jest Chrystus bramą dla owiec. I teraz te owce, co zgnęły z domu Izraela, Mateusz 10 rozdział, 5 do 42. Kto bardziej kocha. Także Cyrykasa kochajcie, Kurylasa. Macie na pierwszym miejscu mieć Chrystusa, iść do Kurylasa, powiedzieć im, co wam nie. Bo macie jeden talent, macie, każdy ma jeden talent, czyli prawdę. I każdy wie, tylko że się boicie, że jak was wyrzucą, tak Jana 16:2, jak świadkowie to robią. Bo świadkowie Jehowi też dużo dobrego zrobili, a też dużo złego, nadgorliwość wiadomo. 27, a tych nieprzyjaciół moich, których nie chcieli, bym ja był nad nimi królem, czyli Chrystus jest królem nad królami, bez Pana diabła, nad nimi przyprowadźcie tu zabicie na moich oczach. Czyli Judasz się powiesił na oczach tam czyichś, bo go znaleźli. Także na podstawie waszych słów, to co głosi Cyrykas, Kurylas, Andrzej Kwaśniewski i świadkowie, wszyscy będziecie osądzeni według tego, co wierzycie, wasza wiara was uratuje. Jak uwierzycie w Chrystusa, nie będziecie pionierami, będziecie aniołami wybranymi. Objawienie 21:12, Bogdan Anioł, mam taki tytuł, błogosławie Mateusz 24:31, aniołów wybranych, Hebrajczyków 7 rozdział, 7 werset, bo większy przekazuje błogosławieństwo mniejszemu. Także jeśli szczerym sercem przyjdziecie, bo Biblia jest pisana dla duchowych, co mają ducha, Jana 14:17. I jak się przyznacie naprawdę szczerym sercem, bo każdy widzi, ale cicho siedzi.
Ale to jest odwagi, trzeba iść i zaufać Chrystusowi, bo jak nie, to jesteście mordercami. Brat brata morduje. Nienawiścią. Jak się kogoś się nie kocha, to się nie mówi prawdy. Jak się kocha, to się mówi prawdę. Dlatego my, świadkom Jehowy, mówimy adwentystom, ostrzegamy wszelkie opcje religijne, bo spełniamy Jakuba 5 rozdział, 19 werset i 20. Tak jest napisane. Bracia moi w Chrystusie, jeśli ktoś spośród was, świadek Jehowy, adwentysta, baptysta, zboczy od prawdy, Jana 14:6, Jana 8:32, a ktoś go nawróci. Nawracamy wszystkie opcje religijne, żeby przyszli do Chrystusa Króla, bo Chrystus Król żyje, jako Ojciec Król, Bóg Ojciec, Nauczyciel, Zbawiciel. 1 Koryntian 15 rozdział 22, 23. Zaczęły się 1000 lat Chrystusowych. Wskrzeszamy was. Prawdą, miłością w Chrystusie Ojcu.
Błogosławimy.